Teraz trochę o tych kryptach, o których tu krążą legendy, przejścia, krypty. Jak wy to pamiętacie, jak to było tutaj, jak były te wejścia i tak dalej?
No, była jedno pomieszczenie, można powiedzieć, taka piwnica z jednym okienkiem, które jest do dzisiejszego dnia w szczycie tego prezbiterium.
Ja? Te okienko jest pod ziemią.
Wychodzi na zewnątrz.
Ja, ja, ja.
Wychodzi na
No pod tym posadzką.
Normalnie równo, można powiedzieć, z ziemią, o tam z tym, z gruntem, tak.
Ja, ja. Ja, ja. Równo z gruntem. Ja.
A wchodziło się do niej, normalnie właśnie był taki właz, można powiedzieć, właśnie w prezbiterium, po drabinie i się tam wchodziło.
Aha, aha.
No i tam no, jest, zostały, no były tam parę kości, tam nie wiadomo po kim to było, niby tam po tych wszystkich naszych przodkach.
Ja, tych fundatorach.
No ale tego nie było dużo, no nie chcieli wyrzucać i podczas prac remontowych, bo pierwszym proboszczem, który właśnie tutaj wybudował, wykulił, można tak powiedzieć, bo tu był taki spiek, normalnie grunt tak twardy, że robili piwnicę i pierwszym celem było księdza świętej pamięci Gacki ogrzewanie. I tutaj widać właśnie dwie komory, jedna ssąca, jedna wydechowa.
Tak jest. Ogrzewanie.
Oczywiście teraz to już jest piec gazowy. Pierwsze lata to wszystko było normalnie na węgiel.
Na węgiel jeszcze, nie?
Między innymi mój tata też tutaj był palaczem, bo trzeba było w nocy też przychodzić i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Ja. A powiedzcie mi, no ja z wami godał, wyście kiedyś mieli takie wrażenie, że w czasie remontu tej posadzki tu się ciągnął jakiś taki tunel. Pokażcie nam tutaj, w jakim kierunku to szło i trochę o tym powiedzcie.
Dobrze. Właśnie kiedyś tu posadzka i wszystko to był normalnie piaskowiec.
Ja.
To dokładnie pamiętam i za księdza Głucha, też już świętej pamięci, właśnie on wymieniał te posadzki na to, co widać teraz, te kafelki.
Ja.
I ja miałem taką przygodę, że właśnie ja tutaj kopałem i tu właśnie w tym miejscu, jak kopałem, normalnie był otwór.
Aha.
Był normalnie, była taka jama, jakby można powiedzieć. Tak to pamiętam. Ja tam włożyłem normalnie całą tą moją łopatę, no i była przestrzeń, no ale no, trzeba było robić.
Nie zostało to zbadane, bo po prostu, bo trzeba było robić dalsze prace remontowe.
Nie zostało to zbadane. No to by, tak, to wszystko było w czasie, no i nie było wtedy, no kto to miał zbadać, albo coś nie było teraz, jak teraz są przyrządy.
Mhm. Tak jest. Tak, tak.
Wiem, że właśnie też próbowaliście tam coś Żeby coś, no, czy to jest prawdą? O, bo tutaj właśnie mówili, że legenda, są takie legendy, że prowadził tunel z naszego kościółka aż do Woszczyc.
Tak, tak.
No ale nikt jeszcze, <clears throat> były różne wykopy, <clears throat> ale jeszcze nikt tego nie napotkał się, że tam by były jakieś luki czy tam jakieś tunele.
Tak, tych legend nie. Tak, tak.
Ale ja to przeżyłem właśnie, bo tutaj była jama i jestem 100%, że jakby to normalnie kiedyś ktoś chciał, to na pewno tak będzie.
No to ciekawe i te badania na pewno będą przez nas tu kontynuowane.
No, także, że to ja to doświadczyłem osobiście, bo tu właśnie wtedy pracowałem w tym miejscu.